Pijąc dzisiejszą kawę, pomyślałem sobie, że fajnie by było zrobić meble na wiosnę do ogrodu. I myślałem, żeby to były meble takie niezawodne, trwałe, ciężkie, solidne. Właśnie chciałem wam pokazać, jak je będę robił. Tak sobie pomyślałem, że to będzie stół i dwa krzesła zrobione z łańcuchów. No póki co, później może jak więcej gości będzie przyjeżdżało, to trzeba będzie dorobić trochę. Z grubszego łańcucha chciałem zrobić nogi od stołu, bo sam blat będzie trochę ważył. Z cieńszego łańcucha będą krzesła, z taśmy będą oparcia. A z tego łańcucha może jakąś ozdobę uspawamy do tego. Żeby blat był proporcjonalny do takich grubych nóg, to musiałby być taki fest konkretny. Chodźcie, wam pokażę. W swoim składzie porcelany mam taki wieniec zębaty. Myślę, że on będzie pasował. Tak myślę, że to jest wieniec zębaty, szablon z jakiejś nie wiem, maszyny budowlanej, nie wiem, dźwigu, koparki, bo jest napisany szablon. No oczywiście znaleziony w mojej hurtowni na złomie. A tu na szczęście. Dobra, lecimy z koksem. Zaczynamy od wycinania nóg do krzeseł. Trochę go tutaj jest, ale zaraz go przykrócimy. Z racji tego, że ten łańcuch jest już tak w dużym stopniu nadgryziony zębem czasu i ma na sobie dużo rdzy luźnej, będziemy go spawali elektrodą. Jak materiał już jest ciepły, to lepiej go od razu na gorąco trochę poprostować. BHP jak zawsze.
Taki był początek powstawania nóg do krzeseł. Jeżeli jesteście ciekawi, co będzie dalej, zapraszam do subskrybowania kanału oraz do śledzenia profilu na Facebooku oraz Instagramie. Czołgiem! A kurwa, gorące! To nie wiem, co teraz.